Cześć, siema, elo, z tej strony mastersu15, a w dzisiejszym materiale wyjaśnię całą historię niejakiego Franka, którego nie możesz zabić,
You can't kill me!
Woodsa, życiorys, charakterystyka i standardowo ciekawostki. A jechać będziemy chronologicznie na kanwie Black Ops 1, Black Ops Cold War i Black Ops 2. Nie przedłużając, jedziemy. Życiorys. Woods rodzi się 20 marca 1930 roku w Filadelfii, w stanie Pensylwania i już za dzieciaka ucieka bezpowrotnie ze swojego rodzinnego domu, rozpoczynając niebezpieczne i niezależne życie uliczniaka, a wraz z wejściem w dorosłość wbija do USMC, z miejsca cisnąc na pierwszą linię frontu, kosząc północnych Koreańczyków w wojnie, no nie zgadniecie, koreańskiej, zyskując tam status starszego sierżanta. Jego talent w zabijaniu Azjatów dostrzega CIA, które werbuje Franka w swe szeregi. Jego pierwsza znana misja dzieje się 17 kwietnia 1961 roku w Zatoce Świń, gdzie to on, Mason i Bowman spotykają się w miejscowym barze z ich kontaktem Carlosem, z którym omawiają plan zabicia Fidela Castro. Ich knowania zostają przerwane przez wjazd lokalnej milicji, więc trójka agentów oraz Woods wszczynają strzelaninę, przebijając się do podstawionego nieopodal auta i wciskając gaz do dechy, umykają Kubańczykom. Nazajutrz chłopaki przeprowadzają szturm na willę Castro i korzystając z bojówkarzy Carlosa w formie dywersji, Frank wraz z Masonem dopadają Fidela w jego sypialni, gdzie najwyraźniej dochodziło do jakichś bardzo podejrzanych rzeczy. Zadanie wykonane, więc ekipa bierze nogi za pas do położonego całkiem blisko lotniska, skąd pod ogniem osłonowym ludzi Carlosa wsiadają i odpalają samolot C-130, po czym odlatują, jednak z poświęceniem się Masona, który odblokowywując pas startowy zostaje sam i trafia do niewoli. Woods ma okazję zobaczyć swojego ziomala Masona po raz kolejny dopiero w 1963 roku podczas infiltracji sowieckiego kosmodromu w Bajkonurze, gdzie to też podobno mają się znajdować Lew Krawczenko i Nikita Dragowicz. Po uratowaniu podwójnego agenta CIA Weavera ekipa rusza na kosmodrom i udaje jej się zniszczyć ruską rakietę kosmiczną w locie, następnie przechodząc do eliminacji personelu podziemnej sekcji kompleksu. Po wykonaniu zadania w bliżej nieustalonych okolicznościach Woods wraz ze swoimi mordami zabija Dragowicza, a przynajmniej tak mu się wówczas wydaje. Następnie przechodzimy aż do 21 stycznia 1968 roku, gdzie to w środku wietnamskiej wojny Frank, Hudson i nieodzownie Mason szukają dowodów wskazujących na to, że Sowieci są realnie zaangażowani w ów konflikt. Po dzikiej, i mam tutaj na myśli naprawdę Obronie amerykańskiej bazy przed horrendalnie wielkimi siłami Wietkongu, Woods rusza do Hue City odzyskać pewne dane wywiadowcze oraz pewnego radzieckiego zdrajcę. Po dosyć ciężkim lądowaniu i usmażeniu na popiół paru Wietnamców, zaufany bro Mason znajduje dokumenty i jak twierdzi zdrajcę, którym okazuje się Wiktor Reznow. Ale z perspektywy Woodsa Mason nie znalazł nikogo, bo jak wiemy Reznow był wytworem wyobraźni Alexa. Tym niemniej mają przynajmniej dane, a więc czas na odwrót. Z odwrotem jest ciężko, więc chłopacy okopują się i robią epicki last stand, pod koniec którego przypływa po nich łódź. Ostatni z miejsca bitwy zaskakuje pieprzony Frank Woods. No i trzeba przyznać, że ta scena była całkiem badassowska. 9 lutego 1968 roku, Kowloon City, Hongkong. Nowym zadaniem agentów CIA jest odnalezienie i przesłuchanie doktora Daniela Clarka, powiązanego z produkcją nazistowskiego gazu o nazwie Nova 6. W tej operacji jednak nie bierze udziału sam Woods, więc powiem wam tylko tyle, że zadanie udało się połowicznie, bo Clark zginął, ale Hudson dowiedział się, że niejaki Steina znajduje się w górach Yamantau, co zrobi się ważne nieco później. Podczas gdy Hudson i Weaver uciekali po dachach Kowloon, Woods wraz ze swoim najlepszym kumplem Masonem i jego zmyślonym przyjacielem Reznowem wzięli i się kurwa rozbili śmigłowcem w środku wietnamskiej dziczy. Tak o, normalnie. Nie no, tak na serio to szukali kryjówki Krawczenki położonej gdzieś w pobliżu i akurat ich pana śmigło trafiła rakieta. Po wydostaniu się z tonącego wraku śmigłowca, nasz Woods wali się na pizdę z żółtasami, nie pozostawiając im żadnego pola do manewru i działając bezpardonowo, ukazując w pełni, jaką wytrenowaną maszyną do zabijania jest naprawdę, działając tak na głośno, jak i po cichu. Łapiąc się z Bowmanem, ekipa dociera do sekcji podziemnych tuneli Wietkongu, do których wchodzi Mason i niejaki Swift. Natomiast Frank wraz z Człowiekiem Łukiem zostają na powierzchni, skąd docierają do strefy lądowania śmigłowców Huey, pakując się do jednego z nich. W tym czasie Mason odnajduje kryjówkę Krawczenki, jednak zastaje ją pustą i zaminowaną, więc musi spieprzać do wyjścia. Gdy ten wydostaje się z walących się tuneli pod jego lokację, podlatuje Woods, ratując mu skórę. 11 lutego 1968 roku nasz starszy sierżant rusza do Laosu, gdzie zestrzelony został sowiecki samolot przewożący Nowę Six. Na miejscu ekipa pnie się barkami w górę rzeki, cały czas będąc ostrzeliwywana przez oddziały wroga. Podczas strzelaniny wśród komandosów ginie nieznany nam młody amerykański żołnierz, dla którego walka u boku wiarusów z SOG, czyli Studies and Observation Group, wietnamska komórka CIA, do której należał Woods czy chociażby Mason, To był zaszczyt. Jak wspomina Mason, Woods podobno pokryjomu płakał nad śmiercią chłopaka, tym samym odkrywając swe bardziej ludzkie oblicze. No tutaj taka ciekawostka. Tym niemniej ekipa dociera do wraku rozbitego samolotu, gdzie odkrywa... No w zasadzie to nic, bo nowy Six tam nie ma, za to wpadają w pułapkę zmasowanych sił Wietkongu i Specnazu. Po krótkiej wymianie ognia Frank zostaje ogłuszony i podobnie jak Mason i Bowman pojmany. Podczas gdy Hudson i Weaver infiltrują ruską bazę w Yamantau, 19 lutego 1968 roku Woods i jego dwaj przyjaciele są dalej więzieni przez Wietkong, który nie pierdoli się z nimi w tańcu. Nawet ich cele to klaustrofobiczne klatki z bambusa umieszczone w jakiejś podziemnej rzece. No Jesus! Pewnego razu zostają zmuszeni do gry w rosyjską ruletkę pod nadzorem jakiegoś bysiora ze specnazu, który zabija Bowmana, gdy ten odmawia, nazwijmy to, dalszej współpracy.
Bowman! Bowman, nie!
Następny jest nasz Frank, który zaraz po rzuceniu pierwszego ikonicznego tekstu rzuca kolejny klasyk i naciska spust rewolweru. Jednak nic się nie dzieje. Szczęśliwie w komorze nie było naboju. Nasz sierżant orientuje się jednak, że przy następnym odciągnięciu kurka słychać charakterystyczne kliknięcie oznaczające, że nabój tym razem już wlazł do komory. Dając znać Masonowi, razem wykonują błyskawiczny szereg akcji, wybijając obstawę Ruska, doganiając samego Ruska, zabijając go w imię poległego Bowmana i wydostając się z tuneli na wolność. Pełni żądzy mordu i zemsty na Krawczence, który ich w to wpakował, biorą stojącego nieopodal Mi-24 i wlatując nim na słynny wietnamski szlak dokonują istnej rzezi na Wietkongu, radząc sobie nawet ze śmigłowcami przeciwnika.
Ho Chi Minha!
Po wylądowaniu na drugim końcu szlaku Woods i Mason docierają do podziemnej kryjówki Krawczenki. Alex dopada sowieckiego byka, jednak ten zyskuje nad nim przewagę. Przed zadaniem ostatecznego ciosu Masona ratuje, no oczywiście pieprzony Frank Woods. Krawczenko odbezpiecza swe granaty na pasie, więc nasz komandos rzuca się wraz z nim przez okno, poświęcając się dla sprawy. Ale spokojnie, spokojnie, to jest Black Ops, ludziska, tutaj ludzie przeżywają takie rzeczy. Tym niemniej jest to ostatni raz w pierwszej części gry, gdy widzimy samego Woodsa. W rzeczywistości zarówno on, jak i Krawczenko przeżyli wybuch granatów, które odrzucili, a sami schowali się za osłoną tuż po upadku. Woods traci jednak przytomność, a Lew K., choć dźgnięty nożem, łapie drugi oddech i ucieka z miejsca zdarzenia, porywając ze sobą naszego protagonistę. Frank trafia tym samym po raz kolejny w niewolę, zostając osadzony najpierw w Hanoi Hilton, a 6 miesięcy później zostaje przeniesiony do Da Nang. Będąc zbyt wkurwionym, by umrzeć, komandos siedzi tam aż do 1972 roku, gdzie to nadarza się okazja uciec. Tym sposobem sprytnemu Woodsowi udaje się powrócić do USA, gdzie 3 lata później, w 75. wraca do czynnej służby w CIA, odnawiając starą znajomość z Masonem i przy okazji wykonując kolejne niebezpieczne misje na terenie Wietnamu, a nawet raz zostając wysłany do Yamantau, by tam przechwycić niejakiego Adolfa Schlussela, który poniekąd chciał wznowić projekt Nova. Frank oczywiście temu zapobiega, a później jeszcze infiltruje pewną sowiecką bazę, a później ją niszczy, jako że ruskie zabijają mu jednego z podwładnych. Sorry, że ten okres jego żywota omawiam bardzo tak ogólnikowo, ale źródłem tu jest Black Ops Declassified, a raz, że niewiele informacji mam na temat fabuły tego zapomnianego dodatku, to jeszcze nie wiadomo nawet, czy jest to kanon, także od momentu pojmania przez Krawczenkę aż do teraz traktujcie to, no tak z przymrużeniem oka. No dobra, tak oto dochodzimy do poczynań Woodsa z Black Ops Cold War. Jest 1981 rok. Woods zostaje przydzielony do grupy Adlera, której zadaniem jest wytropienie sowieckiego szpiega o pseudonimie Perseusz. 12 stycznia Frank, Mason i Adler przesłuchują Qasima Javadiego, jednego z pobocznych lojalistów Perseusza, który naprowadza ich na nieco grubszego lojalistę Arasha Kadivara, którego dzień później chłopacy dopadają na lotnisku gdzieś w Turcji. Następnie Woods wraz ze swoim ziomalem zostają wysłani do Kijowa, ale o tej misji niestety nie wiadomo praktycznie nic. Pewnie tam zbierali intel albo kogoś obserwowali. Chociaż znając Franka, to cierpliwy monitoring raczej nie jest jego mocną stroną, także możecie się domyślać, że cokolwiek robili w tym Kijowie, było to całkiem ekscytujące. Dobra, nasz komandos wraca z tej misji i od razu ciśnie na następną z niejakim Bellem, czyli graczem, protagonistą z Cold War'a. Operacja polega na infiltracji supertajnej sowieckiej bazy, która stanowi ośrodek szkoleniowy specnazu. Podczas przebijania się, no jak żeby inaczej, przez hordy zaalarmowanych wrogów, Woods i Bell dostają się do centralnej serwerowni obiektu, gdzie dowiadują się, że Sowieci przechwycili dane na temat amerykańskiego projektu Greenlight, polegającego na zdetonowaniu bomb neutronowych na terenie całej Europy Zachodniej, by w chwili, gdy ZSRR zaatakuje, to taktyką spalonej ziemi nie pozostawić im żadnych fabryk, surowców czy czegokolwiek innego, co mogłoby się im przydać. Plan dziwny i niemoralny, aczkolwiek prawdziwy, a najlepsze jest to, że sam Frank nie wiedział o jego istnieniu. Dodatkowo orientuje się on, że jednym z zamieszanych agentów CIA w ów projekt jest Jason Hudson. Po wydostaniu się z radzieckiej bazy i powrocie do USA, Woods dopada Hudsona i sprzedaje mu bułę na ryj, sugerując w ten sposób, że lubi wiedzieć, co się dzieje i nie podoba mu się ten niemoralny syf. Hudson niby tam grozi coś mu spluwą i tłumaczy, że podobno gra toczy się tu o wiele większą stawkę, blablabla, takie tam pseudo-patriotyczne pierdolenie, ale Adler i tak go podsumowuje, mówiąc:
Careful, Hudson. Next time, I might not stop Woods.
No tak czy inaczej, nasz Franco dalej pozostaje w oddziale i nieco później rusza ze swoim brosem Masonem do kolejnej, tym razem opuszczonej bazy w Yamantau. Tak wiem, znowu to Yamantau. By tam odnaleźć serwer, na którym prawdopodobnie pozostały dane na temat ukrytych agentów KGB, no, czyli KGB, rozlokowanych w Stanach Zjednoczonych. Po nieodzownej przeprawie po trupach przechwytują za pomocą śmigłowca serwer, jednak jak później się niestety okazuje, Perseusz zdążył wyczyścić z niego wszelkie dane i cała ta misja w gruncie rzeczy poszła na marne. Podczas gdy Adler i Bell ruszają znaleźć te same dane w głównej kwaterze rosyjskiego wywiadu, Woods ma za zadanie odwalić dwóch głównych oficerów Perseusza, Roberta Aldricha i Wadima Rudnika. Obu łajdaków udaje się zastrzelić, a gdy Frank wraca do siedziby komórki CIA, na miejscu Adler przesłuchuje Bella, który tak naprawdę niegdyś był agentem Perseusza, jednak dzięki programowi MK Ultra udało mu się zrobić pranie mózgu i zaszczepić nową osobowość. No i tutaj przechodzimy do zakończenia, a raczej zakończeń Cold War'a, gdzie to gracz decyduje, jak potoczą się tak naprawdę dalsze losy Woodsa. Może wybrać złe zakończenie, gdzie to osobiście zabije m.in. właśnie Franka. Może też zdecydować się wysłać go z innymi pod radar Duga, ale nie zastawiać tam pułapki. Wtedy pół Europy pójdzie z dymem, Bell zginie, a Woods przeżyje. Ale może też wykonać kanoniczne zakończenie, gdzie nasz komandos uda się z Adlerem, Masonem i graczem na wyspy Solowecki i tam po zniszczeniu obrony przeciwlotniczej bombardują przekaźnik, który miał aktywować bomby atomowe na terenie Europy. Bell, czyli dalej gracz, zostaje przygnieciony gruzem w wyniku bombardowania, ale gdy sytuacja zostaje opanowana, spod zawału wyciąga go m.in. Woods. To tam też, na końcu kampanii, widzimy go po raz ostatni. I teraz przechodzimy jeszcze do historii sezonów z Warzone. 3 lata później jeden z zaufanych agentów Perseusza, którego w kampanii nie udaje się ostatecznie zabić bez względu na zakończenie, niejaki Stitch organizuje rajd na kryjówkę CIA w Berlinie, by sprowokować Adlera do pochopnego kontrataku na miasto Pines Mall w New Jersey, gdzie to podobno znajduje się ten cały Stitch i jego ludzie. Adler rzeczywiście przeprowadza ów kontraatak, a w akcji bierze udział Woods. Oczywiście na miejscu okazuje się, że to pułapka i choć Frank, jak i reszta składu, daje radę uciec, to Adler zostaje uprowadzony przez Stitcha. 3 miesiące później, 19 kwietnia 1984 roku, Woods udaje się z oddziałem amerykańskich komandosów do Laosu, gdzie podobno wywiad zauważył Adlera. Tam oczywiście walą się na pizdę z ludźmi Perseusza, ale w końcu docierają do sali tortur, gdzie, jak można się domyślać, przetrzymywany był Adler. Jego samego tam jednak nie ma. Po przesłuchaniu kilku ocalałych ruskich żołnierzy, ekipa dowiaduje się, że Adler został przeniesiony do Werdańska. No bo gdzieżby kurwa indziej.
Frank leci więc do tego Werduńska i tam rzeczywiście odnajduje Adlera, ratując go. Wówczas jednak jeszcze nie wie, że Perseusz wyprał mu mózg i zaprogramował podobnie jak Masona w Black Ops 1. One Way Oranżada 10 dni później Woods bierze udział w akcji odzyskania dysku z danymi z rozbitego amerykańskiego satelity gdzieś w Algierii. Później ledwo przeżywa zasadzkę w natowskiej bazie nasłuchowej w Teufelsberg w Niemczech, a jeszcze później dowiaduje się od Hudsona, że Adler został zaprogramowany, by zniszczyć Verdańsk, więc ekipa czyści Adlerowi umysł i rusza, no powiedzmy, naprawić Verdańsk i tam również znajduje się Woods, tyle że na tym etapie nic już nie robi poza badasowskim prezentowaniem się na cutscenkach. Następnie możemy go jeszcze zobaczyć w minifilmie wieńczącym historię sezonów do Warzone, gdzie siedzi w śmigłowcu i czeka, aż Adler odjebie Stitcha. A po raz ostatni, ostatni widzimy go w zapowiedzi do sezonów z Vanguarda, gdzie to w jakichś podziemiach Werdańska wraz z Adlerem, Masonem i Hudsonem odnajduje jakiegoś starego dziada z II wojny światowej. No i to by było w gruncie rzeczy na tyle. I jeszcze raz sorry, że tak pobieżnie i bez werwy o tej historii z sezonów Cold War'a, ale raz, że Woods tam nie robi praktycznie nic, a dwa, że ta fabuła jest chujowa jak barszcz, bo została stworzona tylko po to, by nowe skiny operatorów lepiej się sprzedawały. Dobra, boys, back on track! Przed nami historia z Black Ops 2, a więc w 1986 roku Frank wykonuje szereg nieprzybliżonych nam misji na terenie Angoli w Afryce. Pewnego razu on i jego oddział zostaje otoczony i pojmany przez niejakiego Raula Menendeza. Menendez torturuje Woodsa i zabija raz po raz jego kumpli z oddziału, chcąc dowiedzieć się, ile CIA wie na temat jego działalności. Oczywiście nasz komandos pary z ust nie puszcza, więc znudzony Raul wrzuca go do kontenera wraz z jego gnijącymi przyjaciółmi, by tam zczezł z niedożywienia i morowego powietrza. Na szczęście o jego pojmaniu dowiaduje się CIA, więc jego stary kumpel Mason wraz z Hudsonem lecą do Angoli i z pomocą Savimbiego ustalają pozycję Franciszka. Jak się okazuje, MPLA transportuje go barką wzdłuż rzeki Kubango. Rychło w czas Mason i Hudson wyciągają ledwo żywego Woodsa z morowego kontenera i pod ostrzałem wroga schodzą z barki i uciekają, niosąc go na plecach, aż do ślepego zaułka, gdzie robią epicki last stand, podczas którego z pomocą przychodzi im wcześniej wspomniany Savimbi. Warto tu też zaznaczyć, że od tej pory Woods będzie dogłębnie trawiony nieokiełznaną nienawiścią do Menendeza za prawilnych chłopaków, których mu wymordował. Ta, kiedyś to się kurwa robiło kampanię, tyle państwu powiem. We wrześniu 1968 po rehabilitacji niezmordowany Woods wraca do akcji, cisnąc z Masonem i Hudsonem do Afganistanu, gdzie mają za zadanie wspomóc tamtejszą bojówkę mudżahedinów z Tianem Zao na czele, przed rosyjskim natarciem.
Podczas obrony okazuje się, że sowieckim atakiem przewodzi pieprzony Lew Krawczenko. Sam atak udaje się odeprzeć, a Krawczenko dostaje się do niewoli. Woods, Zao, Hudson i Mason przesłuchują nieco później Lewa, ale nie mogąc wydobyć z niego żadnych informacji, strzelają mu w łeb, kończąc jego niecny żywot. Ni stąd, ni zowąd Frank i pozostała trójka zostaje zdradzona przez mudżahedinów, którzy ogłuszają ich i zostawiają na pustyni, jednak przed totalnym odwodnieniem i śmiercią uratują ich jacyś nieznani wędrowcy. Krótko mówiąc, chłopaki znowu mieli szczęście. Po długich poszukiwaniach CIA wreszcie zyskuje namiary na dom Menendeza położony w Nikaragui. W trakcie torowania sobie drogi do jego willi Woods przestaje trzeźwo myśleć, ponieważ jego zdrowy rozsądek zostaje w pełni przyćmiony przez gniew i dziką żądzę zemsty na Raulu. Gdy nasz komandos zauważa swoje nemezis na końcu korytarza willi, dosłownie odpierdala mu od wkurwienia. Menendez drze się, Frank natomiast drze się, Price krzyczy, na co Vaas odpowiada
Shut the fuck up!
A z kolei... Dobra, trochę mnie poniosło. Mason stara się zatrzymać Woodsa, ponieważ CIA potrzebuje Menendeza żywego. Franek nie daje jednak za wygraną i odbezpiecza granat odłamkowy, rzucając go w Raula. Alex trąca jednak fraga, zmieniając jego trajektorię lotu, sprawiając, że wpada on do pokoju Josefiny i tam wybucha. Pół willi się zawala. Po wygrzebaniu się z gruzów Woods, Mason i Hudson myślą, że Menendez zginął w wyniku wybuchu, bo tak powiedzieli im sprzymierzeni żołnierze, zabierający worek z jego ciałem. No ale jak wiemy, w rzeczywistości zwłok Menendeza w tym worku nigdy nie było. No tym niemniej nasi bohaterowie uwierzyli tym żołnierzom wówczas na słowo. W 1989 CIA dowiaduje się jednak, że Raul żyje i ma się dobrze, więc Woods zostaje wysłany do Panamy, by tam schwytać i zniesławić Manuela Noriegę, który dostarczał ludziom Menendeza broń i zaopatrzenie. Już na początku misji Woods z Masonem zauważyli, że coś jest nie tak. Kontakt radiowy z Hudsonem, który miał być overlordem operacji, co chwila się urywał, a wytyczne odnośnie Noriegi co i rusz się zmieniały. Wciąż jednak Frank był komandosem i zadanie należało wykonać. Po schwytaniu Noriegi Woods eskortuje go do bezpiecznej strefy z dala od walk. W tamtym momencie Mason i Frank się rozdzielają, a Hudson mówi temu drugiemu, że Noriega wystawił im Menendeza do odstrzału. Nasz komando ustawia się z Barrettem na jednym z dachów, a pod celownik wchodzi mu związany Menendez z workiem na głowie. No, z tym, że w rzeczywistości to pułapka, zamiast Menendeza podstawiony jest schwytany dosłownie minutę temu Mason. To, co zdarzy się dalej, jest zależne od gracza.
Widzicie, począwszy od uwolnienia w Angolii do teraz, wszystko to Woods tak naprawdę opowiada w czasie rzeczywistym w 2025 roku, mając na karku już 95 wiosen. A jego słuchaczem jest David Mason, syn jego ziomala Alexa. Jeżeli gracz sterujący Frankiem strzeli w tym 89 w którąś z kończyn Masona, to ten przeżyje i powróci jako stary dziadzia do swojego syna Davida przy jednym z zakończeń Black Opsa 2. Gracz może też się nie domyślić podstępu i rzeczywiście zabić Masona. W obu przypadkach Woods aż do jednego z wcześniej wymienionych zakończeń myśli, że realnie zabił swojego kumpla. Wracając jednak do 89, Franciszek idzie obejrzeć trupa, jak mu się zdaje, Menendeza, jednak po złowrogim uśmiechu Noriegi orientuje się, że coś jest nie tak. Podbiega do leżącego ciała, zdejmując worek z głowy i wtedy pojmuje, czego nieświadomie dokonał. Zanim jest w stanie dać upust swojemu wkurwowi, że dał się tak podejść, prawdziwy Menendez wyskakuje zza rogu, wytrąca mu broń i masakruje mu kolana za strzelby. Następnie zanosi go do swojej krwawej szopy tortur, gdzie znajduje się też młody syn Masona i Hudson. Raul chce, by Woodsa trawiła na resztę życia strata, chcąc zemścić się w ten sposób za swoją siostrę Józefinę. Zabija jeszcze Hudsona, po czym pozostawia ledwo żywego Franka i Davida przy zwłokach Alexa, samemu odchodząc. Jak wiemy, Woods do czynnej służby wrócić już nie mógł ze względu na niemożność chodzenia. Zajął się więc młodym Davidem, wychowując go jako że sam rodziny żadnej nie miał. No i tu znowuż dochodzimy do 2025, gdzie to do osiadłego w domu spokojnej starości Franciszka przychodzi Menendez, mówiąc, że wkrótce zacznie się dzień sądu. No, przynajmniej dla Stanów Zjednoczonych, po czym na nieme pytanie sierżanta, dlaczego jeszcze go nie zabił, odpowiada, że przyjdzie na to jeszcze czas, wychodząc. Później do naszego bohatera przyjeżdża cały pieprzony oddział amerykańskich specjalsów z Davidem Masonem i Harperem na czele. To właśnie wtedy Woods opowiada Davidowi całą historię, jak to było z Menendezem, dając wskazówki, jak można go pokonać. Jak wiemy, w końcowej misji Black Ops 2 Davidowi udaje się powstrzymać Menendeza, pakując go do kryminału. Zakończeń jest wiele. W jednym wcześniej wspomnianym wraca ożyły Alex, w drugim do Woodsa ponownie przychodzi Menendez, tym razem już go zabijając. Natomiast kanonicznym zakończeniem jest to, w którym Menendez pozostaje w pierdlu, a Alex realnie ginie w 89. W wieńczącej losy bohaterów cutscence David przychodzi z Frankiem na grób Alexa. Mason Jr. mówi, że swoje zrobił i teraz kończy ze służbą w wojsku, na co Woods odpowiada mu, że jego ojciec popiera tą decyzję. A co, gadasz ze zmarłymi, sierżancie? Pyta się Dawid, na co nasz stary wiarus odpowiada: Nie, to oni gadają ze mną.
I tym oto pozytywnym akcentem, moi drodzy państwo, kończymy życiorys Woodsa, chyba że weźmiemy jeszcze pod uwagę taki tam niekanoniczny easter egg po napisach końcowych, gdzie Frank wstaje z wózka, bo jak twierdzi, może chodzić, tylko jest kurewsko leniwy i wraz z jakąś tam rockową bandą i Menendezem, <laughs> przepraszam, gra dla publiki. No wiecie, Black Ops, te sprawy. Charakterystyka. Frank Woods jest bez wątpienia najlepszym przykładem komandosa idealnego, potrafiącego dostosować się do każdej sytuacji. Może i jest impulsywnym, zadziornym madafaka, ale poza tą jedną uzasadnioną akcją z Menendezem i jego siostrą, Franek nigdy nie traci głowy. Owszem, jest patriotą, ale świadomym, nie podąża ślepo rozkazom i ma własny pogląd na otaczającą go rzeczywistość. Jeśli mu się coś nie podoba, z pewnością wyrazi na ten temat swoje obiekcje. Ponadto nasz chłop brał udział w tylu akcjach, że praktycznie nie da się ich zliczyć. Na koncie ma dziesiątki trupów żołnierzy tak rosyjskich, jak i Wietkongu, agentów KGB, specnazistów, no rozumiecie, KD ratio jest u niego rozmaite i potężne. Ciężko więc od niego oczekiwać wybitnej empatii, traktuje otaczający go świat z ironią i dużą dozą cynizmu, a walka to jego życie. Poza nią Woods miał jedynie przyjaźń z Alexem, a gdy ten zginął, jedyne, co mu pozostało, to zaopiekować się jego synem Davidem. Było to takie swojego rodzaju odkupienie dla Franka za cały ból i śmierć, jakie spowodował na przestrzeni swojej kariery w CIA. Podsumowując, Frank Woods jest kawałem siermiężnego skurwysyna, ale też wiernego przyjaciela i opiekuna, który przetrwa wszystko i którego możesz zrzucić w sam środek piekła, a i tak z niego wyjdzie. Ciekawostki. Numer 1. Frank w Black Opsie 1 pierwotnie miał mieć nazwisko Barnes, a nie Woods. Numer 2. Jego typ krwi to B-. Numer 3. Frank Woods jest najstarszą postacią grywalną w całej serii Call of Duty, jeżeli nie liczyć bardzo krótkiego segmentu z Menendezem na okręcie USS Barack Obama. Numer 4. Zastanawiającym jest fakt, iż po postrzeleniu jego kończyn nożnych przez Menendeza Frank nie zmarł z szoku albo nie wykrwawił się przez ten cały czas. Przecież Menendez musiał go jakoś przytaszczyć do chałupy, gdzie był David i Mason. Całkiem możliwe, że w jakiś sposób jego rozharatane kolana były medycznie zabezpieczone. No albo po prostu Woods jest tak twardym skurczybykiem. Wybierzcie sobie własną wersję. Numer 5. Z reguły odnosimy się do Woodsa jako sierżanta Woodsa, jednakże nie jest on zwykłym sierżantem, przynajmniej nie w znaczeniu stopniowym. Jak zobaczymy w scenie końcowej jednej z linii czasowych Black Opsa 2, kiedy David Mason oraz Frank składają hołd Alexowi, można na ramieniu jego munduru zauważyć insygnia stopnia Master Sergeant z USMC, co oznacza tyle, co starszy sierżant.
No i to tyle, moi drodzy, oto historia Franka Woodsa, komandosa, który poza Price'em stanowi chyba najbardziej badassowską postać w historii CoD'a. Standardowo proszę pisać w komentarzach, jakiej postaci historię mam omówić następnym razem. Ze swojej strony mogę zaproponować trzecią część życiorysu Price'a, tym razem z najnowszego MW 2022. Co wy na to? Dajcie znać, tymczasem mówił do was mastersu15, a film montował... No w sumie też mastersu15! Także tak, trzymajcie się, do zobaczenia, elo!
Some people live their selfish desire. Some choose to shout when they speak and they'll be the star. Caught in the flame of those deep in fire, seeking out those with a voice, one for tomorrow. They say we've lost our minds, we just gain control. Search endlessly, fight till we're free. Fly past the edge of the sea.